Cześć, siemano, z tej strony PauLovskY. Teraz jest taki pożegnaniowy odcinek, ponieważ niestety musimy pożegnać mojego Infernusa, który występował przez parę odcinków. Na pewno będziecie się zastanawiać, jak to pożegnać. Otóż jak kupowałem tego Infernusa, to miał mieć nieskończone lampy. Takiego właśnie z MK2 170, ale już niestety jak go kupowałem, dałem tam, już nie pamiętam ile za niego, to muszę sobie dokładnie przypomnieć. No tam wiem, że miałem dać 300 tysięcy za niego jakoś tak, ale to było na raty. Ale że auto miało mieć nieskończone lampy, potem się okazało, że ich nie ma, bo mi się przepaliły, założyłem nowe i napisałem do poprzedniego właściciela auta, że jaka była sytuacja o tym właśnie, że auto już nie ma lampek. I on mi napisał, żebym napisał skargę na forum. Napisałem i właśnie w dniu dzisiejszym Times sprawdził, czy tam sprawdziła, dokładnie nie wiem, to jest chyba on. Sprawdził skargę i powiedział, żeby cofnąć transakcję. Owa transakcja zostanie cofnięta bodajże jutro, czy jakoś tak. Teraz wam dokładnie nie powiem, jak to będzie, ale no jakoś to tak przyjdzie. Ale w zamian będę miał tam 210 tysięcy, czyli pewnie jakieś może zrobimy jakieś konkursiwo czy coś. Jeszcze nie wiem, szczerze wam powiem. I teraz info może co o moim serwerze, bo dużo ostatnio osób się pytało, co z moim serwerem. Otóż nie wiem, czy serwer wystartuje. Powód to jest brak pieniędzy na start. Nie mam hajsu, żeby wykupić sloty, ani żeby wykupić serwer na około miesiąc, dwa, żeby jakoś tam potem, żebym mógł jakoś nim wystartować. Także nie wiem, jak z nim będzie. Znalazłem jedynie co mapera bodajże, ale też jakoś już nie mam z nim kontaktu. Poprzedni sponsor się wycofał z serwera, Tylko tak naprawdę postawił mi serwer testowy. To znaczy, no nie testowy, tylko opłacił serwer, na którym testowaliśmy skrypty, bądź też robiliśmy mapy, bo mieliśmy dwa wykupione serwery, jeden do skryptów, drugi do mapowania. Specjalnie właśnie dla maperów, żeby nie było, że maperzy są wykorzystywani czy coś. I że nic od siebie nie dajemy, tylko że chcemy coś. Tak by właśnie nie było. Co tutaj się dzieje? Ciekawe, co tu się dzieje. Dobra. Nie będę tutaj czekał. Jadę stąd. Może kogo? Zobaczę, może ktoś będzie chciał pozdrowienia. Pozdrawiam, Pawello. Serdecznie, Chudy, ciebie też. Ciastko, pozdrawiam cię. Hatcher, pozdrawiam. Maynez, pozdrawiam ciebie. Demariuszek, ty też chcesz pozdrowienia? No to. Arshwin, pozdrawiasz mamę? No to ja też również ją pozdrawiam, chociaż nie znam. Blameles, mamę, tatę i rodziców, no to pozdrawiamy mamę, tatę i rodziców. Taylor, pozdrawiam ciebie. Jan Dzban, wszystkich, no to pozdrawiam wszystkich tutaj graczy. The Shady, Play Your Life, pozdrów, no to pozdrawiam. Ogólnie pozdrawiam wszystkich graczy, którzy mają premium. Nie wiem, co by tutaj jeszcze wam powiedzieć. Chyba nic nowego nie ma. Nie gram ostatnio tutaj na pylku. Nie mam czasu, gram w CS-a. <laughs> Także, co bym wam tu mógł jeszcze zakomunikować? Także w następnym odcinku już na pewno nie zobaczycie tego autka z Kasi. Czemu on mi nie chce jechać? A, dobra, jedzie. Także to już jest pożegnanie Infernusa. A, i bierzcie udział w konkursie, który był. Także to by było chyba na tyle. Ja byłem PauLovskY. Cześć!